Zaczynamy wyścig w Monako. To jest trzeci ligowy wyścig. Ja dopiero dołączyłem w trakcie, więc zaczynam od trzeciego wyścigu. Małe ustawionko, sprawdzanie pogody, kto tam już wyjechał, czy jest czysto na torze, jest czysto, no to decyduję się na te okrążenie pomiarowe przejechać.
Track is pretty empty right now. Lots of space.
To jest przedostatni zakręt już tego okrążenia pomiarowego. Kubica robi najlepszy czas. Ja tutaj lecę ze swoim kolegą z drużyny, Astona Martina. No i wykręcam 1.15, co mi daje na razie czwartą pozycję. Ale jeszcze nie wszyscy wyjechali. Tutaj widzę, że Dawid nadciąga, więc go puszczam. Co się zaraz okaże, że dzięki temu zyskał najlepsze okrążenie tych kwalifikacji. I chyba go już nikt nie pobił. To trzeba poczekać do końca. Kolejne czwarte okrążenie. Tutaj strata minus 300. Ale świetne mi tutaj hamowanie wyszło. Przeniesienie prędkości. I od tego momentu już te czerwone cyferki topnieją, zamieniają się w zielone, niczym w zwierciadle. I aż jestem w szoku teraz, jak widzę, o ile poprawiłem tutaj czas na takim małym kawałeczku. I to będzie chyba piąta pozycja może? Nie, niestety <laughs> dalej szósta pozycja. Poprawiłem się o prawie sekundę, ale nic to nie dało. Zjeżdżamy do boksu, zmieniamy oponki na świeże.
Our best lap so far is a 1 minute 14.2.
Trochę więcej tutaj mocy bez gazu i chyba opony trzeba będzie zmniejszyć troszkę. No. Zmieniamy też opony na drugi zestaw świeżynek, bo już 5 tamte miały.
We're 11th in the speed trap, 278.7 kilometers per hour.
Wyjeżdżamy z boksu i liczę, że na tych świeżynkach teraz pójdzie o wiele lepiej. Przedostatni zakręt i zaczynamy okrążenie pomiarowe. No, tu nawet piąte miejsce. Czy to było okrążenie? To było okrążenie pomiarowe. To było okrążenie pomiarowe. Piąty czas, 1.13, czyli to już jest mój czas z treningów. Niżej chyba nie zeszło niż 1.13. No a tu widzę, że ładnie poprawiam czas.
To jest najwolniejszy zakręt, który naprawdę mi się tak udało ładnie wybrnąć. I tu dwie setki, jedna setka. No to teraz będzie dobre przyspieszenie i dwie setki do przodu jestem. To tam dużo się w czasie nie zmieni, ale tu już powiększam przewagę, już 3 setki. No ale to tak sekundę jakbym poprawił, to może coś tam bym zyskał. Tutaj ustawienie na jedną kartę. Już czas jest zaliczony, ale tutaj no właśnie ten poślizg, co mi daje i tak lepszy czas, o dziwo. <laughs> No i te 3 setki się utrzymały do końca przewagi, no już teraz zmalało 253. Ale to mi daje dzięki temu czwartą pozycję. W ostateczności to i tak mam piątą, bo Szczuro polepszył czas swój. No i już tutaj ustawienia przed wyścigiem. Daję trochę mniej paliwa, żeby być lżejszym. No i zaczynamy. Wszystkie światła rozświetlone. Gasną i jedziemy. No i piękny start, tak się trochę chciałem pokusić o wyprzedzenie, ale mówię, nie pierwszy zakręt, jedziemy spokojnie. To i tak tutaj mega ściąłem zakręt, zostałem uderzony. Ale nie wynikła z tego żadna konsekwencja, bo ani nie było ostrzeżenia o zderzenie, ani nie było później kary czasowej za skoszenie. Tutaj jakaś walka nastąpiła i lotka Rogalowi odpadła. Ładnie tutaj przepuścił, bardzo fajne zachowanie fair play. Kubica tam ciśnie Dawidsa. I co się okazuje, Dawids musi też zjechać do boksu, coś tam uszkodzenia na pierwszym okrążeniu. No i już tu Kubica jak to Kubica, czy to w realnej F1, czy tutaj wirtualnej. Jak wydzidował do przodu, to mogłem tylko powąchać smród jego opon. No ale nie daję za wygraną. Próbuję tam się zbliżyć.
We're approaching the pit window.
2 sekundy do niego mam DRS-a, ale to mogę zapomnieć o tym DRS-ie.
You'll be on the mediums.
Tutaj o mało nie straciłem koła, ledwo wyhamowałem, była chwila grozy. No i postanowiłem, że trochę będę spokojniej jechał, przez to już straciłem do Kubicy dużo, ale tu Kubica teraz ścina zakręt, dostaje 3 sekundy.
We're going to box this lap. Push hard on the in-lap.
Niesamowite tempo, rośnie teraz 4 sekundy, mówię, no już go nie dogonię, no niby 3 sekundy kary, ale mówię, tutaj nabija tempo straszne. I niestety Kubica przestrzela chyba zakręt i ląduje na ścianie. Dzięki czemu mam pierwsze miejsce, jest piąte okrążenie, 4 sekundy, szczur za mną, reszta stawki bardzo daleko. No są bardzo duże szanse na zwycięstwo.
Zjeżdżam do boksu, to było piąte okrążenie, mogłem jeszcze jedno spróbować, ale już nie chciałem ryzykować, chciałem wcześniej zjechać. No i tutaj sobie przyspałem trochę, bo trzeba było nacisnąć sprzęgło i ruszyć.
Release, release.
Ja trochę przyspałem, ale szczur też spitował i jak widzę dopiero jedzie za mną, więc nie skorzystał na tej gafie mojej.
To speed now. Let's get some heat into those tyres.
Okrążenie szóste, wyjeżdżamy z boksu. Tutaj za mną jeszcze Pączek. Tak no, przyspieszył, bo na tej prostej, no to pod koniec sam no już musiał hamować, chyba tutaj trochę przesadził. Chociaż to może moja wina była, bo byłem za wolny z tego pit stopu. Ale to już wyjdzie w praniu, czy dostanę jakieś ostrzeżenie i karę za to. Jedziemy dalej. Nie wiem, czy Pączek ma jakieś uszkodzenia, czy nie, ale bardzo dziwnie odjeżdżam mu. Teraz w sumie z przodu mamy Rogala, który jest 3 sekundy przed nami. No i teraz Pączek prawie 2 sekundy. Krążenie siódme, Rogal cały czas na prowadzeniu, ale tutaj widzę zmiana. Szczur na trzecim, Stick na czwartym i David na piątym, czyli on goni, on goni. Ja tutaj widzę Rogala w zasięgu, już 1,7, więc trochę stopniała jego tutaj przewaga. I chyba tak, uszkodził, on musiał zjechać do boksu. Przez co zyskałem pierwsze miejsce i prowadzenie w tym wyścigu. Siódme okrążenie, ósme, 1.15 najlepszy czas, poprawiłem się o 0,6, ale to wciąż nie jest ten czas z sesji treningowych. Kolejne okrążenie dziewiąte, końcówka. Tu jest szansa na poprawienie okrążenia i tak o sekundę znowu poprawienie czasu. No i ale tu już do 15 okrążenia nic się nie zmienia. Cały czas tak jechałem równo, czysto. Mówię, aby tylko dojechać jeszcze parę okrążeń, spokojnie. Mam te 4 sekundy, Dawid jak w ogóle wszystkich tam wyprzedza z tyłu. Szczur na trzecim miejscu, więc już na szczura się nie martwiłem, ale tu niestety <laughs> trochę się chyba zagapiłem. Walnąłem raz i zacząłem testować, czy dojadę te 4 okrążenia jeszcze z tą usterką. I nie było źle póki, ale tutaj już te hamowanie tutaj dało mi znaki, że jednak nie, za dużo tracę. Będzie trzeba zjechać do boksu.
Confirmed.
Jeff potwierdził, więc tutaj ostatnie już zakręty i zjeżdżamy do boksu na wymianę skrzydła. No niestety, pierwsze miejsce tutaj Dawid nas wyprzedzi, jeszcze ze szczurem 17 sekund, może się uda szybki boks, ale wątpię, bo ze zmianą skrzydła to jest z 8 sekund, jeszcze w boksie z 10, więc Będę miał troszkę tam do szczura, do nadgonienia, no ale zakładam sliki.
Complete, go now.
I teraz zobaczymy, ile świeże sliki są w stanie zrobić na zużytych już naprawdę bardzo mediumach.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Szczur chyba zjechał w piątym albo szóstym też okrążeniu. 17 okrążenie, 6 sekund do szczura. Tutaj mało się nie wyrżnąłem. Trochę za bardzo zaufałem tym oponom, a nie były takie aż dogrzane chyba do końca. To mnie znowu bujnęło, ale to już prosta i jeszcze tutaj ktoś wyjechał.
Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tyres.
Pączek za mną wyjechał. Było blisko, ale się trzymaliśmy linii i się nic nie stało.
Gap to car in front is 3.6 seconds.
No i szczur teraz, jego przewaga stopniała z 6 sekund na 3, a teraz na 2,8.
There's 3 laps of fuel remaining.
Ja już tam chyba go widzę. Widzę jego spoiler, tak, widzę już. On tutaj bardzo ma chyba słabą przyczepność. Daje gazu. ERS-a 57-55%, więc bardzo dużo. Aby tylko dojechać na tą sekundę i tutaj na tej prostej spróbować. Jeszcze mam dwa okrążenia. 19 okrążenie się zaczęło. Jesteśmy w połowie na tych wolnych zakrętach. Tutaj łatwo można dogonić, wyrównać tempo, odległość. I tutaj się już chciałem zaatakować szczura, naprawdę chciałem atakować szczura, ale on też za szybko <laughs> chciał pojechać i oboje przywaliliśmy. Jak déjà vu. Uderzenie, ale cały czas cisnę, to nie są duże obrażenia. Tutaj nie wiem, czy mnie szczur chciał puścić, czy co, ale dziwna linia jazdy. Nie poddaję się, próbuję go tutaj docisnąć. Jeszcze mam dużo ERS-a, zaraz będzie DRS. I jak Filip z Konopi, mój teammate, pan Pikcio, wyskakuje jako duch, on już jest tam okrążenie do tyłu, dlatego nie może nam nic zrobić, ale <laughs> trochę przeszkadza tą swoją jazdą. Ja się trochę przestraszyłem, myślałem, że to jakiś inny samochód, że przywalę. Tutaj się trochę zakućkałem w biegach, ale mówię, mam DRS-a, pięknie wyprzedzam.
This is your final lap of the race.
Niestety później skonsultowałem się ze szczurem, co się tu stało, czemu tutaj doszło do kontaktu, nie widział mnie chłopak. Też chyba pan Pikciu zwrócił na siebie uwagę i byliśmy obaj rozkojarzeni. Ja niestety skrzydło prawie rozwalone, na żółto się świeci, więc bardzo poważne obrażenia. Bardzo tutaj uważam, aby się nie rozwalić, bo to już naprawdę ostatnie zakręty. Szczura już nie dogonię. 2 sekundy. O, tutaj jeszcze <laughs> ktoś stracił skrzydło. Z tyłu pączek czy paczek.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
13 sekund jeszcze z karami. Dawid mimo 3-sekundowej kary już jest tak na prowadzeniu, że nikt go raczej nie dogoni. No i szachownica. Zajmujemy trzecie miejsce.
W pierwszym wyścigu w debiucie w Polskiej Lidze Wyścigowej. Oczywiście kierowca dnia Davids. Tam przy pierwszym okrążeniu musiał zjechać do boksu, a i tak nadganiał, a i tak robił tempo. I się rozwalił drugi raz i też zjechał do boksu, więc też dwa pit stopy. A mimo tego dojechał pół minuty przed czasem, znaczy no <laughs> przed innymi. Więc naprawdę <laughs> wysoki poziom tej akademii. Tutaj w tym wyścigu na trzecie miejsce to mi się chyba fartnęło. To będzie jedno z nielicznych. No ale z piątego na trzecie, bez kar, razem ze szczurem. Będzie dobrze.